Magda Żakowska, witam Państwa. Niże z frontami skupiają się na północy i na północnym wschodzie kontynentu. Na pozostałym obszarze, w tym i na pogodę w kraju, wpływa wyż, ale w najbliższych godzinach nad krajem przejdzie kolejny front, za którym popłynie wilgotne i ciepłe powietrze. Zarówno wieczorem, jak i w pierwszej części nocy największe zachmurzenie utrzyma się na północy oraz w regionach wschodnich. Na krańcach północno-zachodnich pojawi się front z opadami deszczu i mrzawki, który w drugiej części nocy przemieści się nad Pomorze Zachodnie, popadać może wówczas też na Warmii i na Mazurach. Natomiast w centrum, na zachodzie, na południu w nocy liczne rozpogodzenia, tam zachmurzenie umiarkowane. O poranku na termometrach od 4 lub 2 stopni na zachodzie, na Kujawach i na Pomorzu, do minus 2 na wschodzie i na południu. Jutro od rana chmury i to te deszczowe obłoki na północnym wschodzie, tu przed południem opady zanikną. Poza tym sporo rozpogodzeń. Po południu wzrost zachmurzenia w centrum i na wschodzie. Na termometrach od 3-4 stopni w regionach wschodnich do 5, nawet 7 na zachodzie, w centrum czy na południu. Wiać będzie słabo z kierunków południowych. W regionie w tych najbliższych godzinach zachmurzenie umiarkowane, na północy duże i tu nad ranem pojawią się opady deszczu lub mrzawki. Temperatura wyrównana będzie około 3 lub 2 stopni. Wiatr zacznie zmieniać kierunek z południowego na zachodni, powieje słabo. Jutro od rana na północy dużo chmur i zanikające opady deszczu lub mrzawki, po południu wzrost zachmurzenia na wschodzie. Poza tym dość pogodnie, zachmurzenie umiarkowane. Na termometrach do 5 stopni. Wiać będzie jutro już z zachodu umiarkowanie lub słabo. Na barometrach wahania ciśnienia. Co w kolejnych dniach? Otóż w sobotę po mglistym poranku dużo słońca i do 4 stopni. W niedzielę wzrost zachmurzenia, na niebie niewiele przejaśnień. Nad ranem dodatnie wartości, a w niedzielne popołudnie do 4 stopni. W poniedziałek nad ranem temperatura spadać może do zera, w ciągu dnia 3 lub 4 stopnie. Na niebie duże zachmurzenie z przejaśnieniami. Kolejna prognoza pogody tuż po wieczornym wydaniu zbliżeń. Zapraszam, do zobaczenia.